Witam serdecznie w kolejnym odcinku i osłony amortyzatora odebrane. Takie coś. Guma dalej wydaje się być taka dziadowska. Wszystko pewnie z jakichś odpadów. No i to jest ten numer, którego nigdzie nie mogłem znaleźć w zamiennikach. Zapłaciłem 318 zł. Proszę bardzo, Made in Japan. I Japonia robi teraz taki szmelc. Niewiarygodne. Ktoś pisał, że w Toyocie ma prawie 300 tysięcy i chyba 20-letnia Toyota. Ktoś inny to wyśmiał, że niemożliwe. Ja uważam, że jest to możliwe, bo w BMW teścia 2004 rocznik, czyli 21 lat, tam jest wszystko w oryginale, w całym zawieszeniu. Łącznie z osłonami i tak dalej. No to jak to jest, że 21 lat to może wytrzymać, albo 6, tak jak u mnie. Dramat, po prostu wstyd dla Mazdy i tyle. Taka pierdoła, nie mogą zrobić czegoś lepszego. No nic, to co wam mówiłem, sprężyna jest cała. Dwie osoby pisały w komentarzu, wymień to i będzie cisza. No jestem ciekawy, czyli zaczynamy od tego. Nie chcę mi się wierzyć, że ten urwany plastik tak się tłucze. Przecież gdyby on gdzieś tam dobijał do sprężyny, to bardziej chyba by popękał, a on jest cały, poza tym, że tutaj zerwany z tej gumy. No ale zobaczymy. Jak będzie cisza po wymianie tego, no to będę w szoku. Jeżeli nie, no to sprężyna cała. Zapytałem was, czy możliwe jest, że to górne mocowanie tam gdzieś może stukać. Oni mówią, że to jest praktycznie niemożliwe. Także jak co, to zostaje tylko amortyzator, który jest dobry, ale może w środku stukać. Takie rzeczy się zdarzają czasami. Z tego co pamiętam, to w Zafirze mi stukał amortyzator, prawy przedni, ale tylko jak był upał. No nic. Trzeba to wymienić i zobaczymy. Jakiś widz mi przysłał nagranie swoich osłon. Nie wiem, może to wrzucimy, zobaczymy, jak to u niego wygląda. No bo u mnie to wygląda tak. Czyli tu u góry się zerwało, czyli ostatni zwój tej gumy się po prostu oberwał. Czy to może się tak tłuc? No to nie jest na pewno ten dźwięk. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy. I to jest to mocowanie.
Nawet nie patrzyłem z drugiej strony, ale wiadomo, że wymienię od razu obydwie strony. We Fabii mi się to urwało dosyć szybko. No tu jeszcze siedzi. Czyli jeszcze raz ten plastik tu jest nałożony na ostatni zwój. Tak to wygląda. Czy tam nawet dwa zwoje są chyba. Dzięki, trzymajcie się.